Matura w 5 minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2019, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 30. Ze zbioru liczb 1, 2, 3, 4, 5 losujemy dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na wylosowaniu liczb, których iloczyn jest liczbą nieparzystą. Przypomnę, że prawdopodobieństwo dowolnego zdarzenia to liczba przypadków, które pasują do tego zdarzenia, dzielona przez liczbę wszystkich możliwych przypadków, które mogą mieć miejsce podczas konkretnego działania. U nas działaniem jest dwukrotne losowanie liczby od 1 do 5. Po pierwszym losowaniu zwracamy wylosowaną liczbę do puli i losujemy ponownie. Najprostszy sposób rozwiązania polega na rozrysowaniu wszystkich możliwych przypadków losowania. Wygląda to tak. W pierwszym losowaniu możemy dostać jedną z pięciu liczb. W drugim losowaniu do wcześniej wybranej liczby dodajemy jedną liczbę, znowu wylosowaną spośród pięciu. Zastanówmy się teraz, na czym właściwie polega zdarzenie A. Mamy dostać dwie liczby, które pomnożone przez siebie dadzą w wyniku liczbę nieparzystą. Gdybyśmy wylosowali liczbę nieparzystą i liczbę parzystą, to ich mnożenie dałoby wynik parzysty. Na przykład 2 razy 3 to 6. Mnożenie liczb parzystych też daje wynik parzysty. Na przykład 2 razy 4 to 8. To oznacza, że nasze zdarzenie zachodzi tylko wtedy, gdy mnożymy dwie liczby nieparzyste. Zobaczmy, ile mamy takich przypadków. Na schemacie losowania zaznaczyłem teraz drugie liczby z takich przypadków losowania, które sprzyjają naszemu zdarzeniu. Mamy tutaj m.in. takie pary. Jedynka z pierwszego losowania i jedynka z drugiego. Jedynka z pierwszego losowania i trójka z drugiego. Jedynka z pierwszego losowania i piątka z drugiego. Dalej mamy 3 i 1, 3 i 3, 3 i 5. Wreszcie jest 5 i 1, 5 i 3 oraz 5 i 5. Wynika stąd, że mamy łącznie 9 przypadków, które pasują do zdarzenia opisanego w zadaniu. Potrzebujemy jeszcze liczby wszystkich możliwych przypadków podwójnego losowania. Ponieważ najpierw możemy wylosować jedną liczbę z pięciu, a potem dolosować do niej również jedną liczbę z pięciu, to razem daje nam to 5 razy 5, czyli 25 możliwości.
Na koniec liczymy prawdopodobieństwo. Liczbę przypadków pasujących do zdarzenia dzielimy przez liczbę wszystkich przypadków. Mamy 9 dzielone przez 25, czyli 9 25, co stanowi odpowiedź na polecenie zadania. Matura 2019, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 31. W trapezie prostokątnym ABCD dłuższa podstawa AB ma długość 8. Przekątna AC tego trapezu ma długość 4 i tworzy z krótszą podstawą trapezu kąt o mierze 30 stopni. Zobacz rysunek. Oblicz długość przekątnej BD tego trapezu. Na początek uzupełniamy rysunek o brakującą przekątną BD, której długość mamy obliczyć. Żeby rozwiązać zadanie, można skorzystać na przykład z twierdzenia Pitagorasa dla trójkąta ABD. To twierdzenie można zapisać w taki sposób. Długość przekątnej BD do potęgi drugiej równe długość odcinka AD do potęgi drugiej plus 8 do potęgi drugiej, gdzie 8 to długość odcinka AB. Mamy stąd długość przekątnej BD równą pierwiastek drugiego stopnia z długości odcinka AD do potęgi drugiej plus 64. Do rozwiązania brakuje nam długości odcinka AD. Korzystamy z pozostałych informacji podanych w zadaniu. Przy wierzchołku C mamy kąt 30 stopni między przekątną trapezu AC i odcinkiem CD. Te dwa odcinki tworzą trójkąt, którego trzecim bokiem jest wysokość trapezu AD. Ten trójkąt jest prostokątny, bo mamy do czynienia z trapezem, więc odcinki AB i CD są do siebie równoległe i równocześnie są prostopadłe do wysokości AD. Trójkąt ACD oznaczyłem na rysunku niebieskim kolorem, a dodatkowo pokazałem go na osobnym rysunku w odwróconym położeniu. Ponieważ suma kątów w każdym trójkącie wynosi 180 stopni, to kąt przy wierzchołku A musi mieć miarę 60 stopni. Tym samym ten nasz niebieski trójkąt jest połową trójkąta równobocznego, to znaczy takiego trójkąta, którego wszystkie kąty mają 60 stopni i wszystkie boki mają jednakowe długości. Zgodnie z treścią zadania bok tego trójkąta ma długość 4, bo odcinek AC ma długość 4. W takim razie odcinek AD to połowa tej długości, czyli 2.
Wracamy teraz do napisanego wcześniej twierdzenia Pitagorasa. Długość przekątnej BD to teraz pierwiastek kwadratowy z 2 do potęgi drugiej plus 64. Wykonujemy potęgowanie, dodajemy 64 i mamy pierwiastek z 68. 68 można zapisać jako 4 razy 17. Pierwiastek z 4 to 2 i ostatecznie długość przekątnej BD ma wymiar 2 razy pierwiastek z 17. Matura 2019, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 32. Ciąg arytmetyczny an jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej 1. Różnicą tego ciągu jest liczba r równa minus 4, a średnia arytmetyczna początkowych sześciu wyrazów tego ciągu a1, a2, a3, a4, a5, a6 jest równa 16. Podpunkt A. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu. Podpunkt B. Oblicz liczbę k, dla której AK jest równe minus 78. W zadaniu mamy do czynienia z ciągiem arytmetycznym. Zgodnie z tablicami matematycznymi ogólną postać takiego ciągu można zapisać jako an równe a1 minus n minus 1 razy r. Wiemy, że różnica ciągu wynosi minus 4. Wstawiamy tę liczbę do równania i mamy an równe a1 plus n minus 1 razy minus 4. Dla uproszczenia zapisu przenieśmy czwórkę przed nawias. Teraz nasz ciąg ma postać a1 minus 4 razy n minus 1. W dalszej części rozwiązania będziemy potrzebować pierwszych sześciu wyrazów ciągu zapisanych w ogólny sposób. Pierwszy wyraz a1 już mamy. Pozostałe uzyskamy, podstawiając do równania ciągu pod n kolejne liczby naturalne 2, 3, 4, 5 i 6. Dostajemy a2 równe a1 minus 4, a3 równe a1 minus 8, a4 a1 minus 12, a5 a1 minus 16 i wreszcie a6 równe a1 minus 20. Teraz korzystamy z informacji o średniej arytmetycznej. Średnia arytmetyczna, o której mowa, to suma wyrazów od pierwszego do szóstego dzielona przez liczbę tych wyrazów, czyli przez 6. Ta suma jest równa 16.
Zamiast kolejnych wyrazów ciągu wstawiamy wyrażenia otrzymane przed chwilą z ogólnej postaci ciągu. Teraz w równaniu ze średnią arytmetyczną jedyną niewiadomą jest pierwszy wyraz ciągu a1. Obliczamy go. W równaniu a1 dodajemy do siebie 6 razy. Możemy zamiast tego zapisać 6 razy a1. Jeżeli wykonamy odejmowanie pozostałych liczb z licznika ułamka, to dostaniemy minus 60. Teraz każde wyrażenie z licznika dzielimy przez 6 z mianownika. 6a1 dzielone przez 6 jest równe a1, natomiast minus 60 przez 6 to minus 10. W tej chwili nasze równanie ma postać a1 minus 10 równe 16. Dodajemy 10 do obydwu stron równania i mamy a1 równe 26. Rozwiązaliśmy więc pierwszą część, to znaczy podpunkt A z treści zadania. Wartość a1 możemy wstawić do ogólnego równania ciągu arytmetycznego. Daje nam to pełne równanie ciągu an równe 26 minus 4 razy n minus 1. W drugiej części zadania należy obliczyć, który wyraz ciągu ma wartość minus 78. Robimy to tak. Do równania ciągu wstawiamy k zamiast n, tak jak w podpunkcie b, a całe wyrażenie przyrównujemy do minus 78. Mamy równanie 26 minus 4 razy k minus 1 równe minus 78. Liczymy stąd niewiadomą k. Odejmujemy od obydwu stron równania 26. Po prawej stronie mamy teraz minus 104. Następnie dzielimy obydwie strony przez minus 4. Minus 104 dzielone przez minus 4 to 26. Na koniec do obydwu stron równania dodajemy 1. To nam daje k równe 27. Wychodzi na to, że 27 wyraz ciągu ma wartość minus 78. Na tym kończymy rozwiązanie zadania.